Dla chłopaka nie było istotne, kim on jest albo czym się zajmuje. Jeśli oferował mu swoją nagrodę, mógł pójść w ogień. Uśmiechnął się szyderczo, uśmiechając do dziwaka i wkroczył do pomieszczenia. O, widzę, że się rozgościłeś. Za kilka chwil zawitają do nas robotnicy. Nie ma problemu, zaczekam. Zenon nie musiał czekać długo. Już po chwili w mieszkaniu dziewaka zrobiło się gwarnie. Mając w głowie przyszłe dochody, zabrał się do układania książek, które kończył w mig. Hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Nasi klienci to kibole, więc robotę tą pierdolę. Przy dwunastu za wszystko było gotowe. Pan jest tutaj nowy? Zapytał nagle. Tak. Wczoraj się przeprowadziłem. Nagle przystawałem się w czoło. Właśnie, jaki ja głupi, nie zdążyłem się przedstawić. Michał Ranger. Koordynator do spraw paranormalnych i parapsychicznych. Mówił się szeroko, podając chłopakowi rękę. Zapodał ją nieznajomemu, zrobił wielkie oczy. Dziwił się sząskiem jest dziwny jegomość. Mów mi Ranger. Lubię, jak ludzie mówią mi po nazwisku, a tym bardziej jak mówią Power Ranger. W pewnym stopniu też jestem owcą. Chłopak nie zrozumiał metaforę i zaśmiał się cicho. Zenon, powiedział zdziwiony chłopak. Może idziemy do zapłaty? Na duży. Wydaje jego myśli do kieszeni. A nic takiego nie zrobiłem. Odparł trochę przytomnie, czując dalej zaszokowanie. Nieprawda? Należy ci mała diwidenda. Powiedział do złotowie. Nie, nie trzeba. Hm. Może chcesz coś innego? Jeden z niewie... niezwykłych przedmiotów, który podczas moich wypraw. Ten zaciekawiony otworzył oczy. W powietrzu nutkę tajemniczości. A co dokładnie? Jak tam słysząc jego słowa, śmiał się szczerze. Najpierw powiedz, co byś chciał, bo staram się spełnić każde twoje życzenie. W sumie nie mam nicze, ta, niczego takiego. Żyje mi się dobrze, umyśl skałał. Hm. Przeleciał chłopaka wzrokiem. Nie wyglądasz mi na amanta, może jakaś pomoc w kontakcie z dziewczynami? Ten odhaczył brwi. To zmurował Ranger był konkretną propozycją. Ten nic nie szkodziło, na siebie mężczyzna powiedział wierutne bzdury. Ciekawość działa w nim górę. Dobrze, niech będzie. Poczekaj chwilę. Powiedziałem się zamknął za książkami. Po chwili wrócił mając w rękach dziwnie zawiniątko. Powoli odpakował go chłopakowi czarną kulkę wielkości jajka i fiolkę z przezroczystą cieszą. To ci pomoże, jednak nie mogę gwarantować pełnej skuteczności. To też trochę niebezpieczne, słuchaj mnie teraz uważnie. Mówiąc powoli ciszał głos. Zenek energicznie pokiwał przy zakońcu głową. Więc tak, to jest jajo demona. Rzecz jasna nie takie prawdziwe. Pewnemu szamanowi udało się zamknąć w tym jajku coś, co nazywa się błędem demona. Może to nie wierzysz, ale demony naprawdę istnieją. Przyciągają do siebie ludzi mimo swojej cnoty. To się właśnie nazywa błędem demona. Dzięki temu jajko rozkaże sobie każdą kobietę, bez na to, co czuła do ciebie wcześniej. Jednak jest pewien problem, musisz uważać. Jeżeli użyjesz uroku na kilku kobiet tak naraz, zacznie się z tobą dziać coś niedobrego. Jednak bez obaw, gdy do tego dojdzie, musisz użyć lekarstwa. Podniósł fiolkę. Świecona woda z wszystko co diabelskie. Innymi słowy, moc demona, która posiadałbyś. Zenon zrobił wielkie oczy. Układał w głowie wszystkie fakty. Ale na jakiej zasadzie to działa? Zapytał biały. Chodzi o ten urok? Tak. Powiedział z wielkimi wątpliwościami co do prawdziwości szalonej historii Power Rangera. Po zjedzeniu tego jaja na twoim ciele w jakimś losowym miejscu pojawi się znak demona. Jeśli jakaś dziewczyna go zobaczy albo dotknie, wpadnie w twoje sidła. Dlatego też to zależy od szczęścia. Chcesz już go zjeść? To nagle. Czemu się tak panu śpieszy? Powiedział lekko drżącym głosem. Znam się na tym? Jeśli coś będzie nie tak, mogę cię odratować. Coś będzie nie tak? Odparł jeszcze bardziej wystraszony. Spokojnie, zjedz, smakuje jak czekolada. Uśmiechnął się.
Zenek poczuł dziwną falę podniecenia targającą jego ciałem. Jego spaczony umysł pragnął doznać czegoś nietuzinkowego. Właśnie teraz zaczęła mu się niezwykła okazja. Niezwykłą łapczywości włożył do ust. Przegryzł wierzchnią warstwę i uświadomił sobie, że w środku jest pusto. Z łatwością przełknął wszystko. To jajko w smaku było prawie identyczne jak zwykłe jajko wielkanocne. Chłopak nagle poczuł, że zbiera mu się na wymioty. Chował się za brzuch i podparł stojąc obok stół. Po chwili mdłości stopnęły. Spojrzał na Power Rangera. Już? Ten podekscytowany. Chyba tak? Więc gdzie jest mój znak? Nie widzę, rozbierz się. Powiedział Ranger. Rozbierz się. Dodał ze strachem. Spokojnie, tylko koszulę, no już ściągaj, nie mamy czasu. Ponaglił mężczyzna. Chłopak rozebrał koszulkę, szukając jakichś dziwnych znaków. Ja, dlatego Ranger przyznano do zdjęcia spodni. Jego ciało było całkowicie wolno od piękna demona. Dziwne. Czyżby nie działało? Spokojnie, dam ci drugie. Pobiegł na innego pokoju, przyniósł kolejne jajko. Tym razem było białe. Zenek odsunął rękę Rangera. Lepiej jak już pójdę do domu. Dziękuję za pyszną czekoladę. Do widzenia. Odparł ironicznie Zenon i ruszył do wyjścia, nie czekając na odpowiedź mężczyzny. Biegając zamknął drzwi, poszedł do siebie. Przez tą chwilę zdążył ochłonąć i mógł wrócić do domu, nie żywiąc dla niej większej urazy. Gdy przekroczył próg, okazało się, że mieszkania, że mieszkanie było puste. Nie długo poszedł do swojego pokoju. Teraz dopiero dotarło do niego, że z powodu głupoty zmarnował szansę na grube pieniądze. Śmiejąc się, usiadł obok wyczyszczonego już komputera. Niedaleko niego stał wielki pojemnik ze sprężonym powietrzem. Jednak się postarała, w końcu moja siostra. Powiedział do siebie cicho, nie kryjąc śmiechu. Nagle usłyszał ze sobą z otwieranych drzwi. Ha! I teraz będziemy czekać godzinę, aż dojdzie.
Objection!
Po prostu przyspiesz ten filmik. Widzowie, jeżeli nie oglądaliście ostatniego odcinka, to teraz to zróbcie, ponieważ przyspieszamy wszystko.
Tak nie można. Znamy się od niedawna, a ty już chcesz mnie zaciągnąć do łóżka. Nie zgadzam się. Odparł stanowczym tonem Zenek, mając ją naprzeciw siebie. Dziewczyna lekko się spieszyła. Dlaczego? Chcę się lepiej poznać. Nie podoba mi się to, że jesteś taka łatwa. Muszę na siebie. Chłopak zakrył ją jej mundurkiem. Mimo swojej niezadowolonej miny wykonała polecenie. Po chwili stała przed nim w swoim mundurku ze skwaszoną miną. Nie patrz tak na mnie, jestem romantykiem. Może pójdziemy jutro na randkę? Zapytał. Maryla lekko drgnęła i kąciki ust uniosły się ku górze. To będzie rekompensata. Tak, to będzie rekompensata. Zachowaj, zachowuj się przyzwoicie, dobra? Mariola kiwnęła głową. Po chwili do mieszkania wparowała Ania ze świeżą herbatą. Cała trójka wdała się w rozmowę. Zenek myślał, że dziewczyny będą się trawić, jednak było inaczej. Tonu ich rozmowy nie uzyskała, że się od niedawna. Od dawna. Ania musiała przed nią ukrywać, że ma koleżankę z jego klasy. Czas leciał, one nie zaprzestały swojej dyskusji. Chłopak, czując lekkie znużenie, wstał i się przebrał. Nie zdecydował, że ich rozmowa potrwa dłużej. Zenon lekko się zdziwił, widząc, jak je dwie skuszki zaczynają lekceważyć jego rozkazy. Zaś nie wydał żadnego. Ciężko było sprecyzować, co się właściwie działo. Mimo ubezwłasnowolnienia, dalej drążyły do zaspokojenia swoich potrzeb. Dla chłopaka było to zbyt skomplikowane. Postanowił nie ignorować tak jej sprawy. W końcu stał do końca nie rozumiał mocy, którą posiadał. Idę, cześć! Krzyknął przez i otworzył drzwi wyjściowe. Idąc korytarzem rozważał wszelakie możliwości, w jaki sposób mógł osiągnąć swój cel. Już niedługo bal tym się jednak nie martwił, bo jego dziewczyna była załatwiona i
Hold it!
Chociaż tego nie chciał, jego ciało postąpiło inaczej. Dziewczyna nie dokończyła zdania, bo Zenek wessał się w jej usta. Dalej sprawy potoczyły się w szybkim tempie. Powietrze pofrunęły ich ubrania, które delikatnie uderzyły o podłogę. Oboje namiętnie się całowali, dotykając ją rękami i nogami swoich nagich ciał. Ewa była bardzo gorąca, wręcz kipiało z niej pożądanie, którym obdarzała chłopaka. On wiedział, że taka sytuacja może się już nie powtórzyć. Z całej siły zaczął pieścić jej piersi, które wyglądały, jakby nie zaznały jeszcze dotyku mężczyzny. W pokoju rozniosły się ciche jęki. Zenek zrozumiał, że zaczyna się wczuwać. Dziewczyna z zamkniętymi oczami poddała się bezwładnie uległa, napierając na nią pieszczotą. Każdy ruch Zenona powodował u niej istny wybuch rozkoszy. Chłopak jednak nie spoczął na larach, obniżył się, aby dosięgnąć jej łechtaczki. Palcami lekko ją masował i przygryzał jednocześnie. Jęki stały się jeszcze głośniejsze. Palec wędrował w głąb jej waginy i zaczął się ruszać energicznie. Po kilku minutach tej zabawy śluz był już wszędzie. Chłopak wiedział, że czas na coś mocniejszego. Łóżko dziewczyny było wyjątkowo małe, nie dając tym samym chłopakowi dostatecznie dostatecznego pola do popisu. Po chwili namysłu pociągnął Ewę za rękę i oboje wylądowali na podłodze. Posadzka rozgrzana przez słońce pozwoliła im komfortowo się ułożyć. No, usiadł i pochwycił Ewę za uda. Gdy przykucnęła, przybliżyła się głową do krocza Zenka. Chłopak lekko rozmasował wilgotny utwór i nakierował na niego swojego członka. Ewa tylko się uśmiechnęła i odwróciła całe ciało. Zdumienie Zenka wołało w niebogłos, ale ten się opanował. On jak się zatracił. Żaden człowiek nie oparł się kuszeniu samemu diabła. Na przemian penis zaczął gładzić jej wargi sromowe. Kolejna zabawka, jaką wymyślił Zenek, nie była już tak podniecająca jak wcześniej. Jednak Ewa dalej była w niego wzięta. Rozkosz swojej partnerki chłopak gwałtownie zatopił w nią swojego członka. Lekko zapiszczała, zaś poczuł znaczny opór po zaledwie kilku centymetrach. Teraz wiem, o co chodzi. Ty jesteś... Tak! Powiedziała jednocześnie krzycząc z rozkoszy. Nie wiedział, jak się zabrać do całej operacji. Coś tam widział w internecie, ale czuł, że to za mało. Po kilku sekundach zdecydowany odchylił się do tyłu, złapał Ewę za uda. W jednej sekundzie przyciągnął ją do siebie z mierzącą siłą. Pokój rozległ się prawdziwy krzyk, a ręce dziewczyny zacisnęły się w pięści. Jej oczy były zamknięte, a usta czerwone od przygryzania warg. Zenek spojrzał w dół i zauważył, że jego członek zanurzył się cały. Dokonał tego. Mimo ból partnerki wszystko się udało. Czas powoli zaczął penetrować jej małą ciasną szparkę. Poruszał się jednostajnie w tył i w przód na przemian, zanurzając i wynurzając z niej swojego penisa. Ewa lekko piszczała, tłumiąc sobie ból. Jednak zdała się on mniejszą przyjemności, którą teraz czuła. Przepraszam, powiedział Zenek. Ja tylko lekko zaprzeczyła gestem głowy. Lecz jej oczy były wypełnione łzami. Wcześniej naprawdę cierpiała, lecz dzięki mocy znaku demona nie mogła się niczemu przeciwstawić. Zenek lekko zwolnił tempa, chcąc ulżyć jej bólowi, ona jednak zaczęła ruszać biodrami. Widząc to, zrozumiał, że do jej zaspokojenia jeszcze długa droga. Schylił się i zaczął ją całować po szyi, jednocześnie dalej penetrując jej niedawno rozdziewiczoną szparkę. Z chwilki na chwilę stawał się coraz bardziej drapieżny i energiczny. Dziewczynę już nic nie bolało, dlatego nie chciał się powstrzymywać. Tą następną siłą próbował za wszelką cenę doprowadzić do jej orgazmu. Chwycił jej piersi, całował usta, gładził łechtaczkę. Zaczął zrzucały ściewy Ewy do czerwoności. Jej jęki stały się coraz bardziej słyszalne, coraz głośniejsze i intensywniejsze. Nagle dziewczyna zaczęła się wyginać i pocierać swoje wilgotne krocze. On natychmiast przyspieszył do zawrotnej prędkości, od której bolały go już niemiłosiernie pośladki. Jedna zakrzyczała i zaczęła się lekko trząść. To był pewny jej orgazmu, uspokoił ruch i pozwolił jej sycić się tą niezwykłą chwilą.
Dziękuję, to było wspaniałe, czytała czule. Zenek mógł skromnie uznać, że było po wszystkim. Jednak jej ciało wylądowało w promieniach słonecznych niczym posąg z brązu. Spocone, lepiące, gorące, zmęczone, pełne życia. Miał sobie prawdziwą piękność, lecz coś zdawało mu się dziwne. Clannada złowieszczych myśli przeleciała mu przez głowę. Nie był pewny, czy to jego ludzki instynkt, czy efekt mocy, którą nabył, ale przeczuwał nadchodzącą katastrofę. W tym czasie Ewa odwróciła się do niego i posłała mu dzielski uśmiech. Tylko mi się dawało? Pomyślał. Nagle drzwi w pokoju dziwnie zatrzeszczały. Nagle odwrócił się w twarzą Agaty stojącą z plecakiem na ramieniu. Jej czarujące czarne włosy błyszczały lekko, zaś w ręce dzierżyła klucze. Jej oczy były tak duże, że zaraz mogły wylecieć z orbit. Zenek, Ewa, co to ma znaczyć? Powiedziała, przerywając wypowiedź szybkimi oddechami. Ja... Nie wiem, co we mnie naszło, zaczął Zenek. On mnie kocha, odejdź! Zaczęła Ewa ciągle siedząc na nim. Proszę, uspokój się, powiedział zbawienie do Ewy i brutalnie wyciągnął z niej swojego penisa. Natychmiast wzrokiem odszukał majtki. Ja... Nie. Dziewczyna wybiegła z pokoju. Cholera! Krzyknął Zenek, ubierając swoje slipy i spodnie. Zostaw ją w spokoju, to ja byłam szybsza. Zostań ze mną, błagała Ewa, leżąc na podłodze. Zenek nawet nie zerknął w stronę Ewy. Wiedział, że to wszystko z powodu jego głup... Jej głupiego za... Aha, jego głupiego zachowania. Lecz nie mógł pozwolić, aby wymknęła mu się z rąk ukochana dziewczyna. Błyskawicznie ubrał na siebie pozostałą garderobę i wybiegł z pokoju mimo usilnych błagań Ewy. Nie słyszał dźwięku otwieranych drzwi wejściowych, więc wszystko wskazywało, że Agata była w swoim pokoju. Zawczył sobie odwagę, zapukał delikatnie w drzwi. Aga, wchodzę... Jezus. Aga, wchodzę! Delikatnie uchylił drzwi. Tylko dziewczyna leżała na łóżku, nawet się nie poruszała. Jej czarne włosy wydawały się teraz jeszcze piękniejsze. Proszę, zrozum. To nie moja... Odejdź! Krzyknęła zirytowana Agata. Nie będę ci mydlił oczu. To moja wina. To wszystko moja wina. Lecz mogę się wytłumaczyć. Odejdź stąd, sukinsynie! Krzyknęła i rzuciła w Zenka puszystym przedmiotem. Chłopak odruchowo uchronił się przed lecącym obiektem. Okazał się on niegroźną maskotką. Schylił się i ją podniósł. Przepraszam. Wydarło się z jego gardła, po czym szedł z jej pokoju. Po nerwowej chwili był już w swoim domu, który okazał się pusty. Dopiero w swoim pokoju dostrzegł pluszowego misia, którego trzymał w dłoni. Delikatnie położył go na biurku. Rozmawiał teraz o swoim położeniu. Czuł się tak przebity, że nie potrafił nawet się podnieść z łóżka, do którego wcześniej wskoczył. Leżał, mając w głowie oraz obraz piekielnie zdenerwowanej Agaty. Mimo iż każda dziewczyna mogła być jego, on pragnął prawdziwej miłości. Był romantykiem. Jednak wiedział, że lekcji w szkole, jak kończyli romantycy, nieszczęśliwi do końca życia, wstydząc się destrukcyjną miłością. On jak miał szansę, którą całkowicie zaprzepaścił. Zrozumiał, że to wszystko przez tą cholerną moc demona. Przepełniła go złość. Energicznie wstał i podszedł do lustra. Zdjął okulary, dostrzegł wokół dziwny znak. Wyciągnął palec i umierzył nim prosto w niego. Czuł takie obrzydzenie, że nie miał zamiaru dawać sobie taryfy ulgowej. Chciał się okaleczyć i umazać z siebie tą piekielną moc. Powiedzieć nawet stratą oka. Wiedział, że ta ofiara może mu pomóc wyjść z łaski Agaty. Drżący palec zbliżał się do jego oka. Spojrzał na swoje odbicie w lustrze. Jego umysł wszedł na wyższe obroty. Jego syn przestał być już taki jasny jak wcześniej. Jego ręka zaczęła nerwowo drżeć. Spoglądał ze strachem na czerwony znak demona. Niebieskie piętno wyryło się w nim na dobre. Jego wzrok okazał się spaczony. Skupił wzrok na opuszku palca, który miał się za chwilę stać jego katem. To była pokuta. Pragnął miłości za wszelką cenę, więc musiał odpokutować za zdradę.
Nagle mięśnie zwiotczały, a ręka opadała bezwładnie w dół. Nie chciał tego robić, tak naprawdę nie chciał z niczego rezygnować. Uświadomił sobie, że była jeszcze inna możliwość. Włożył komputer zaczął pisać Agaty. Opisał jej całe zajście z Michałem Rangerem, nie pomijając żadnego szczegółu. Cała opowieść była tak duża, że nie mieściła się w jednej wiadomości. Podzielił ją na kilka kawałków i wysłał. W końcu rzekł postanowienie, opisawszy Agacie swoje poświęcenie polegające na wyrzeknięciu się niezwykłej mocy, pobiegł do szuflady, wyciągnął z niej fiolkę z przezroczystą cieczą. Jednym ruchem przechylił ją i wlał zawartość do gardła. Poczuł w głowie okropny zamęt i zwalił się nieprzytomnie na łóżko. Cała frustracja nagle z niego parowała. Została tylko pustka, którą natychmiast wypełnił sen. Chłopak leniwie otworzył oczy i utkwił wzrok w idealnie białym suficie. Jednak nie to widział. Myślami krążył wokół dzisiejszego zimowego balu. Sobota idealnie odzwierciedlała jego nastrój. Kompletnie nie miał ochoty iść do szkoły. Teraz tylko wystarczyło poczekać do godzin popołudniowych i zacząć się rozkoszować wspaniałymi chwilami. Zenek wstał i za czasu się umył. Nie spotkał swojej siostry. Ania ostatnio coraz bardziej się zmieniła, ciągle go unikała i nie pozwalała mu się do siebie zbliżyć. Jakieś dwa tygodnie temu doszło między nimi do nerwowej rozmowy. Zenek dokładnie rozumiał jej prawdziwego celu. Prawił mu wykład na temat kazirodztwa i innych nieistotnych głupot. Zenek oczywiście wszystkiemu zaprzeczył. Prawda była taka, że z jego pamięci umknęło kilka dni. Nie w całości, lecz zaledwie kilka faktów. Gdy to świadczył Ani, to bardzo się zdziwiła, przestała się do niego odzywać. Zenek przemilczał zachowanie swojej siostry, gdyż nigdy nie wiązał z nią większych planów życiowych. Teraz liczyła się tylko Mariola. To ona obiecała mu towarzyszyć na balu. Dobrze zapamiętał. Przyszła do niego rano i przed jego mieszkaniem wspomniała o wspólnym wypadzie. Od tego czasu z nią nie rozmawiał. Postanowił się nie naprzykrzać. Uważał, że dziewczyna takiej urody nic by nie zyskała, robiąc go w konia. Oczywistym też było, że na naszły niepokojące wątpliwości. Nie do niej rozbudziała mu twierdząco. Aby się przekonać, co dzisiejszego wieczoru zrobił sobie śniadanie. Ania dalej się ukrywała. Tego co nie wiedział jej od jakichś dwóch dni. Uświadomił sobie, że wcześniej coś tam mówiła o przeprowadzce do rodziców. Wyraźnie zacieszony poszedł do jej pokoju. Okazało się, że był pusty. Zenek nie mógł zrozumieć, co się powyrabiało. Tak nagle Ani się coś odmieniło, że musiał odjechać. Teraz był naprawdę pewien, że kobiecy umysł jest niepojęty. Oczywiście nie przeszkadzał mu jej odjazd. Uznał, że to kolejna przeszkoda mniej do osiągnięcia dzisiejszego pełnego zwycięstwa. Musiał się przygotować na to, że Mariola przyjdzie do niego na noc. Wtedy spełniłyby się wszystkie jego marzenia. Jednak ten pokoik na chwilę przykuł jego wzrok. Całkowicie inny od jego. Mały i ciasny, niczym mieszkanko służby w wielkiej rezydencji. Dlaczego Ania wybrała sobie akurat go? Zenek był pewny, że to mieszkanie posiada jeden o wiele większy pokój, którego jednak nikt nie używał. Po chwili kontemplowania postanowił stąd odejść. Kobiecy umysł jest niezgłębiony, powiedział po raz drugi. Usiadł u siebie w pokoju i włączył komputer. Po zalogowaniu się na swojego użytkownika dostrzegł, że od dawna nie widział dostępnej Agaty. Mimo że wcześniej też bardzo lubił, przestała się ona do niego odzywać. Całkowicie sprawdził coś w właściwościach komunikatora. Przesunął wzrok na tabelkę o nazwie Ostatnia aktywność. W ramce widniało dwa tygodnie temu. Znowu te dwa tygodnie, powiedział do siebie pod nosem. Miał, że coś musiało się stać, że jego kontakty z dziewczynami tak się pogorszyły. Jednak żadna z nich nie chciała mu nic powiedzieć. Coś przed nim ukrywały. Odruchowo napisał do Agaty. Cześć, jak tam? Nie sądząc, że mu natychmiast odpisze, zaczął przeglądać internet. Trwał po nim przez bite dwie godziny. Zegar pobiła godzina dziesiąta rano. Facet się wygodnie w fotelu i przeciągnął powoli. Teraz spokojnie rozmiał, co się dzisiaj ubierze. Nie miał jakiegoś tam wyboru. Dwa rodzaje garniturów i cztery krawaty. Wybrał sobą i powiesił na wieszaku obok łóżka. Była taka, że dyrektor niedawno zarządził, że bal zimowy będzie się odbywać kameralnie, a każdy z uczniów jest zobligowany do założenia mundurka szkolnego. Ten nie słyszał tego bezpośrednio, lecz dowiedział się przypadkiem z rozmów pewnej grupy dziewcząt. Uznał także, że nie wszyscy zastosują się do poleceń dyrektora.
Wiedząc, że jego partnerką jest najpiękniejsza dziewczyna w szkole, nie mógł sobie przyjść starej z tej fioletowej marynarce i spodniach w kratę. Chciał się zrobić z klasą jak tylko miał najlepiej. Czuł, że jest już gotowy. Teraz pozostało mu tylko czekać. Nagle telefon zaczął miło grać. Mariolka. Okazało się, że to S M S od Marioli. Napisała w nim. Spotkamy się przed szkołą, postaraj się być elegancki. Wyglądało to może jak jakieś miłosne wyznanie, ale Zenek bardzo się ucieszył. Był pewny, że dziewczyna, dziewczynie na niej zależy. Położył się na łóżku i zaczął marzyć. Wielka sala, na której tańczył z Mariolą. Wokół wszyscy gapili się z zazdrością. Chłopcy na niego, że zgarnął taką wspaniałą dziewczynę. Zaś dziewczyna Mariolę, że udało jej się zabrać takiego przystojnego chłopaka. Oboje lśnili robiąc obroty i piruety. Światła rozjaśniały jej czerwone suknie i purpurowe policzki. Ta wizja była wspaniała. Żeby tylko wszystko się udało, jak to zaplanował Zenek. Czas biegł dosyć szybko. Chłopak zanim się obejrzał, dostrzegł, że było już po czwartej. Nerwowo wziął prysznic i zabrał się do ubierania. Jego cera wyglądała jak aksamit, dzięki jej całej tubce kremu. Okulary zamienił na szkła kontaktowe. Na rękę ubrał wspaniały zegarek. Po przemianie promieniał wręcz elegancją i wyszukanym stylem. Przyglądając się w lustrze, wzdychał z zachwytu, był całkowicie pewny swojego sukcesu. Bo cóż teraz mogło mu zagrozić? Gotowy wziął portfel i wyszedł z domu. Przechodząc przez korytarz zerknął w stronę drzwi po swojej lewej stronie. Widniało na nich nazwisko Ranger. A gdy przypomniał sobie, że pomagał przynosić temu dziwakowi książki. On coś obiecał go nagrodzić, ale co mu dał? Tego już nie wiedział. Poszedł tam. Poszedł dalej, rozmyślając o tajemniczym spotkaniu. To stało się też dwa tygodnie temu. Coś musi wiązać te wszystkie sprawy. Teraz jednak nie było czasu na karkołomne analizy. Nadszedł czas na bal. Po kilkunastominutowym spacerze doszedł do swojej szkoły. Zapartym tchem oglądał pary wchodzące przez suderkowane wejście na salę gimnastyczną. Nie mógł opanować emocji, z wielkim zaciekawieniem spoglądał dookoła w poszukiwaniu Marioli. To jednak nie było. piętnaście minut tylko oglądał coraz rzadziej pojawiające się pary. Zrozumiał, że coś jest nie tak. Musiał wejść do środka. Zażenowany, widząc głupi śmiech twarzy, uśmiech na twarzy chłopaka stojącego obok wejścia. Wiedział, że to z tego powodu, że jest sam. Do tej pory nie było nikogo, kto byłby bez dziewczyny. Przełamawszy się, wszedł do środka. Ciemna sala rozbłyskiwała różnorakimi kolorami. Parkiet był wyłożony gumową wykładziną, zaś okna zasłonięte. Klimat niezwykle urzekł Zenka. Ten jak dalej nie czuł się swobodnie. Najpierw musiał znaleźć swoją Mariolę. Gorszy partii mógłby popatrzeć kogokolwiek. On jak bardzo się wynażał i używał wszystkich swoich zmysłów. Po kilkunastu wysiłku doszedł do wniosku, że Marioli chyba tutaj nie ma. Zrezygnowany już udawał się w stronę wyjścia, gdy nagle przed jego oczami pojawiła się Kaśka, bliska przyjaciółka Marioli. Natychmiast do niej podszedł. Delikatnie rozwinął rękę. Cześć, mam sprawę, powiedział jednak romantycznym tonem. Cześć, ale się odpisowałeś, powiedziała Kasia lekko zszokowana. Gdzie Mariola? A co, nie spotkałeś jej? Nie. Co się stało? Jak ostatni raz nie rozmawiałam, to chyba wybierała się na bal. Tak przynajmniej mówiła. Lekko się uśmiechnęła. Co jej, co się jej się stało? Nie mam pojęcia. Zaraz do niej zadzwonię. Powiedziała i wyjęła komórkę z torebki. W tle leciała teraz muzyka Dance, która rozruszała wszystkich wokoło. Kasia odwróciła się od Zenka, podeszła na kilka kroków, dzwoniąc do swojej koleżanki. Chłopak, chcąc dać jej chwilę prywatności, stał w miejscu. Jak z powodu muzyki, krzyków młodzieży nic konkretnego by nie usłyszał. Po kilkudziesięciu nerwowych sekundach Kaśka podeszła do Zenka z telefonem w ręce. Chcę z tobą rozmawiać. Była niewesoła. Chłopak spokojnie wziął telefon i przystawił go sobie do ucha. Halo?
Cześć, Zenon! Od razu z głośnika telefonu. Cześć, Mariola. Gdzie jesteś? Usłyszał ciche stękanie. Jestem w domu. Przykro mi, że tak to wyszło. Głośno jęknęła. Co się dzieje, Mariola? Nic. Takiego. Nagle przestała mówić. Czemu nie przyszłaś? Co się stało? Jestem teraz zajęta. Przykro mi, ale nie pójdę na bal. Tak głupio się ułożyło. Ciężko dychała. Dalej mi nie wytłumaczyłeś, co się zatrzymało, bo... Nagle przerwał męski głos. Powiedz mu do cholery, jesteś tak spięta, to nie mogę się porządnie wejść! Wyłuszył oczy. Nie potrafi przyjąć do wiadomości, co się właśnie działo po drugiej stronie telefonu. Co to ma znaczyć? Cina się, Mariola mówi, wypierdalaj! Takich frajerów to powinno się usypiać. Jeśli tego nie odkryłeś, ona tego z tobą pogrywała, miała z nie... Miała z nią przyjść pod szkołę i zrobić ci totalny obciach, ale okazało się, że coś tam wypadło. Cicho się zaśmiał. Teraz już wiesz, spieprzaj do domu albo znajdź sobie inną dziewczynę, ale tak głupią i brzydką jak ty. Znowu zabrzmiał głos Marioli. Jacek, przestań. Zenek mimowolnie rozłączył rozmowę. Jego oczy na jego krąg żyły bardzo się powiększyły. Kasia przestała się uśmiechać. Wyglądała na niego takim strachem. Ty o tym wiedziałaś, prawda? Powiedział w miarę spokojnie, wymachując jej przed twarzą telefonem. Nie miałam pojęcia. Łżesz jak pies! Wcisnął komórkę z całej siły. Plastikowa obudowa zakrzywiała złowieszczo. Co ja mówię? Łżesz jak suka! Zostaw moją Nokię, naprawdę nie wiedziałam. To nie moja wina. Krzyczała Kasia. Zenek przyłożył jej telefon do gardła, wciskając go w jej skórę. Dziewczyna lekko pisnęła. Natychmiast silną ręką złapała chłopaka za ramię. Co jest? Gadał chłopak. On wziął mój telefon i myślę, tak zostanie, powiedział rozpieszczony Zenek. Przecież mówiłem, że to nie moja wina. Znowu krzyknęła. Oddaj jej telefon i odejdź. Nie chcę ci nic zrobić. Wiem, że Mariola cię sponiewierała, ale to nie jest tego warte. Powiedział rosy chłopak. Jeśli ty wiedziałeś, to ona też wiedziała, krzyknął Zenek. Tak kuchnia przykuła uwagę kilkunastu ludzi. Adam, coś ty narobił, powiedziała zdesperowana Kasia. Ty suko! Zenek rzucił w nią telefonem, który upadł na parkiet cichym łoskotem. Trzasnął się natychmiast więził Zenka i uniósł morderczą agresję. Dosyć! Już cię tu nie ma! Adam natychmiast stał wyniósł rozszalonego chłopaka z sali gimnastycznej. Całej historii przyglądali się wszyscy. Z tłumu przebiła się smutna twarz Agaty, która stała samotnie obok ściany. Gdy Zenek znalazł się za szkołą, został oswobodzony. Na zewnątrz zaczął padać śnieg. Lepiej stąd odejdź, zostałaś potraktowany po chamsku, ale to niczego nie zmienia. To jest cholernie nieuczciwe. Kurwa mać, czemu ja? Krzyczał chłopak. Wybacz, ale moja partnerka czeka. Adam wszedł do środka, puknąc mu gestem, a podszedł. Zenek całkowicie oniemiały pobiegł do domu. Pot zaczął się rozlewać po jego ciele. Na czyściutkiej koszuli pojawiły się wielkie mokre plamy. Teraz było mu już wszystko jedno. Cały świat z niego zadrwił. Teraz w głowie siedziała tylko złość i wstręt do ludzkiej rasy. Czułością gromu wpadł do domu. Rozebrał buty i wszedł do swojego pokoju. To nie koniec do chuja! To nie koniec! Jeszcze tego pożałujecie! Krzyczał, wiedząc, że tak nikt go nie usłyszy. Nagle chłopak przypomniał sobie, że miał kiedyś w domu replikę berety na śrut. Postanowił ją zabrać. Z dzikością zaczął otwierać wszystkie szafki i szukać w poszukiwaniu broni. Cholera! Broni nie było w jego pokoju. Z kością udał się do przedpokoju i zaczął przeglądać szafki w poszukiwaniu pistoletu. Po stu minutach na szukał możliwości cały broń była jeszcze w domu. Kurwa mać, gdy czegoś potrzebuję, to nigdy nie potrafię tego znaleźć. Krzyknął wściekły. Nagle w jego głowie rozbił się myśl. Bereta na ślub mógł co najwyżej komuś wykuć oko, do walki ona się nie nadawała. Nie wiadomo, coś wiele lepszego, bardziej śmiercionośnego. Ustabilizował oddech i wrócił do swojego pokoju. Otworzył szufladę komody, która stała obok jego łóżka, wyciągnął z niej błyszczący przedmiot, który założył na palce. Jego usłużony kaset był w olśniewającym stanie. Zenon poczuł w sobie ducha walki, a jego gniew zapłonął w sercu na nowo. Ubrał buty i wybiegł z domu. Dwa telefony wystarczyły, żeby poznać lokalizację domu Marioli. W przeciągu kilku chwil był na miejscu.
Stanął przed drzwiami do jej mieszkania, za którymi prawdopodobnie odbywały się dzikie orgie. Chłopak zapukał z powoli, zakładając na rękę kastet. Nikt nie otwierał, więc uderzał kilka razy z pięści. Ten dobrze wiedział, że ktoś był w środku. Czuł obecność Matusiaka. Zirytowany postanowił przełożyć zemstę na inny raz. Wszedł do budynku, liczył okna, by znaleźć te, które należały do Marioli. Jak się mógł domyślić, było w nich ciemno. Gdzie, cię, gdzie się ukrywacie, chuje? Krzyknął. Ja wam dam! Zerwał za kamień leżący niedaleko gdzieś w nim okna. Szybko pękła z kotem. Zenon zaśmiał się diabolicznie. Masz, dziwko! Chuj ci w dupę! Co ja mówię? Chuj ci w oko, bo w dupę to przyjemność! Nie zwracajcie uwagi, nie zwracajcie uwagi na ludzi w oknach, wolnym krokiem podszedł w stronę domu. Wszedł drogą dostrzegł funkcjonariuszy policji, którzy szli naprzeciw. Zgadzili mu drogę. Chłopak zdziwiony spojrzał nieprzychylnym wzrokiem. Co się stało? Funkcjonariusze spojrzeli na siebie. Pójdziesz z nami. A czemu to? Nie, nic nie zrobiłem. Więc to nie ty wybiłeś okno niedaleko stąd? Tak, to ja. Ale co w tym złego? Dałem cudze to, co jej się należało. Jeden funkcjonariusz złapał chłopaka za ramię. Pójdziesz z nami do radiowozu. Zostawcie mnie! Znów zaczął się szarpać, jednak jego trudy zdały się na nic. Całą noc spędził na komisariacie, gdzie tłumaczył swoje postępowanie. Jak to Maria zrobił go w konia, jak Matusiak z niego zadrwił. Funkcjonariusz policji tylko przytakiwał i słuchał jego zeznania. Rano został wypuszczony. Pewnie zostałby tam dłużej, ale w okolicy rozegrała się tragedia. Pewna dziewczyna została zgwałcona i zamordowana we własnym domu. Chłopak przez chwilę się zastanawiał nad okropnościami, które wydarzyły się w okolicy, jednak uznał to za szczęśliwy traf. Jego gniew opadł, zrozumiał własną bezsilność i głupotę. Zbrodnie powinno się zaplanować z wyprzedzeniem, a nie działać pod wpływem impulsu, tylko zanowił z tej lekcji. Niedaleko swojego domu zobaczył kilka radiowozów zaparkowanych pod jego oknem. Po chwili wszystko było dla niego jasne. Ofiarą była Agata, zabita i zgwałcona we własnym domu. Zenona lekko zabolało serce. Dziewczyna była dla niego dobra i wyrozumiała. Poza czekała ich świetlana przyszłość. Tego jednak nigdy się nie dowie, bo jej życie zostało odebrane. Ten musiał zapłacić grzywnę za zniszczenie mienia prywatnego. Na tym skończył się jego wybryk. Okazało się, że nawet, że wtedy dom Marioli był pusty. Nim Zenon się zorientował, minął już cały miesiąc. Po chwilowym poruszeniu wszystko wróciło do normy. Chłopak znów był nękany, wyśmiewany. Gardził społeczeństwem, tak samo jak wcześniej. Jego żałosne życie toczyło się dalej. Zrozumiał, że jest ono bezsensowne. Każda komórka w jego ciele wraz z upływem czasu umiera. Wyzionie kiedyś ducha w samotności, bez przyjaciół czy rodziny. Jego ciało zgnije. Pożre je robactwo, a resztki zasielą glebę. Całkowity bezsens. Jedyne, co go interesowało, to istnienie duszy. Jego życie nie miało perspektyw. W takim razie postanowił zbadać, co jest po drugiej stronie. Może trafi na rzekę Styx. Może odrodzi się jako inny byt. Może obudzi się w piekle. Może będzie fruwać w niebiosach, obserwując wszystko z góry. Każda z tych opcji zdawała mu się ciekawsza. Nawet nie byt. Dla niego święty spokój. Warto było spróbować. Neutralne zakończenie. Autor zakończenia Dark Dragon. Akt rozprawy zero dwa zero cztery zero jedenaście A. Godzinach po południu Zenon Gofres udał się do łazienki, gdzie w gorącej wodzie podciął sobie żyły. Wykrwawił się w kilka chwil. Ciało znalezione po dwóch tygodniach, gdy siostra wróciła do domu od rodziców. Chłopak nie wykazał wcześniej żadnych oznak depresji. List, który zostawił, wynikało, że chciał sprawdzić, co jest po drugiej stronie. Ale to sprawy zamknięto. No, mamy dzięki temu zakończenie... Moment. Hitman. Odblokowaliśmy zakończenie Hitman. I cóż...